Nazwany pisarzem losu lekko się obruszył, jakby sam nie doceniał tego, kim jest, albo celowo unikał słów wielkich. Pokazał przy tym coś na kształt pogardy dla własnej pracy. Wiesław Myśliwski, jeden z najwybitniejszych współczesnych pisarzy, był w Zamku Dzikowskim i przez chwilę zajął nas myślami o życiu. To było niedzielne późne popołudnie, kiedy Wiesław Myśliwski rozpoczął swoje opowiadanie o opowieści, którą napisał ostatnio i która ma być jego ostatnim dziełem. Notabene to Ostatnie rozdanie. Karty ludzkiego losu przetasował i część rozdał na autorskim spotkaniu. To była gra między słuchaczami a twórcą, który bardziej od własnej pracy szanuje pracę konkretnych zawodów, na przykład takich, jakie reprezentują bohaterowie jego książki, szewc i krawiec. Zakwestionował prawdę, że literatura, zwłaszcza wybitna, jest niezbędna, by poczuć coś poza rzemieślniczą pracą rąk. Wiesław Myśliwski pokazał, że nic nie jest czarne ani białe. Opowiedział też o Tarnobrzegu, swoich wspomnieniach z nim związanych i o Piętaku. To właśnie szczególnie na te wspomnienia liczył dyrektor muzeum.
Dzisiejsza uroczystość to uroczystość w ramach obchodów Dzikowskich Dni Piętakowskich. Wpisujemy się w rok piętakowski, jaki został ogłoszony przez Radę Miasta Tarnobrzega. W poniedziałek mieliśmy sesję popularno-naukową poświęconą Piętakowi, a dzisiaj Wiesław Myśliwski nie jest tu przez przypadek, ponieważ on nawiązuje do tego nurtu, słusznie czy niesłusznie nazywanego literaturą chłopską, tak jak i Piętak. I warto również powiedzieć, że Wiesław Myśliwski był jednym z laureatów istniejącej jeszcze do niedawna Nagrody Stanisława Piętaka, więc ta postać, jego twórczość idealnie w te nasze obchody się wpisują.
Bohater ostatniego rozdania to postać współczesna, która potwierdza tezę, że w życiu nie można mieć wszystkiego. To świetny pokerzysta i dobry biznesmen, który spełnia się zawodowo, ale nie umie wziąć odpowiedzialności za miłość. To bohater, który nas dręczy i tym samym zmusza do zastanowienia. Część związana z głęboką refleksją nie była planem dyrektora, ale stała się nim mimo woli z chwilą, gdy to właśnie tego pisarza zapraszał do Tarnobrzegu.
To jest jakby początek, mam nadzieję, takiego cyklu. Chcemy przynajmniej raz do roku zapraszać do Dzikowa wybitne postacie związane z polską literaturą. Nie tylko dlatego, że to jest ważny element również i edukacji, ważny element również i naszych działań, ale chcemy nawiązać do historii i tradycji tego miejsca, które z literaturą polską jest bardzo mocno, było bardzo mocno związane. No chociażby warto wymienić, że tutaj urodził się i w Tarnobrzegu jest pochowany Stanisław Tarnowski, największy, czy jeden z największych w dziejach krytyków literatury polskiej, znawca polskiej literatury. Tu wreszcie w bibliotece mieliśmy przez długie, długie lata rękopis pana Tadeusza, czy chociażby rękopis Balladyny.
Bohater ostatniego rozdania łamie nogę, by zastanowić się nad własnym życiem. Pełna sala w Zamku Dzikowskim świadczy o tym, że my nie musimy tego robić, by znaleźć czas na chwilę refleksji.